Hejo! Sorry za spóźnionko, ale mój miś znowu. Bożenka, jak ty wyglądasz! Jezus Maria, szał, normalnie jaka styluwa. Gdzie kupiłaś tę kieckę?
Bożenka? Bożenka? A mnie to już w ogóle nie zauważasz, tak?
No przecież ja ciebie zawsze zauważam, przecież ty pięknie wyglądasz normalnie jak milion dolców, jak zawsze zresztą. Ale super kiecka.
No ciekawe.
No już, y, ustawcie się tutaj, zrobię wam zdjęcie.
A wiecie, jak się nazywa shop, który robi zdjęcia? Photoshop!
Matylda, musimy chyba wziąć taksówkę, bo na Ksawerego to mi się w życiu nie doczekamy. Angela, dzwoń. My się szykujmy.
Okej. To co, idziemy?
Witajcie, siostry! Zapraszam was do niebiańskiej, wegańskiej taksóweczki. Napędźmy ją siłą naszego umysłu i dobrocią naszych serc. Zabiorę was wszędzie tam, gdzie chcecie. Tyle w obrębie Krakowa.
Ale gdzie ma pani samochód?
Do czego mamy wsiąść?
Swoje drogie pary.
Co mi tu pani macha jakąś szmatą? Gdzie samochód?
Nie denerwuj się, siostro. Weźmy się za ręce i poczujcie, jak matka natura popycha was lekko w tunel czasoprzestrzenny. Mam nadzieję, że w poprzednim życiu nie byłaś kamieniem.
Czasem, kiedy wieje wiatr, mam takie wrażenie, że ulegam erozji.
Co to za bzdety? To się nie może udać. Nie ma innego sposobu? Trochę nam się spieszy, hello.
Siostry, bądźcie silnej wiary, ale najpierw muszę sprawdzić, czy drzemie w was moc. Odprężcie swoje umysły. Poczujcie się jak kropla unosząca do chmury w trakcie parowania. Poddajcie się kondensacji, aby w końcu opaść w dogodnej dla was lokalizacji.
Bożena? Bożena, udało się, udało się teleportacja! Bożena? Bożenko! Bożenko! Jeśli mnie słyszysz, to wiedz, nie martw się, nie martw się, znajdę sposób, żebyś znów była Bożenką. Wezmę cię do domu i będę się tobą opiekować.
To całe teleportation zrąbało mi make-up.
No co? Bardzo mi się chciało siku.
Stój! Nie ruszaj się. Nie. Nie, to nie to. Tak!
Ale o co chodzi?
Wiedziałam, że ta kulka mi coś przypomina.
Drogi pamiętniczku.
Dzierlatki były ostatnio na dancingu, z którego podstępem udało mi się wymigać. Niestety przez to zmuszony byłem przez kilka ostatnich nocy wysłuchiwać niesamowitych i fascynujących historii z owego przyjęcia. Jednakże dzięki temu wolnemu wieczorowi miałem niespotykaną dotąd sposobność przetrząsnąć zawartość szaf i szuflad M. To, co znalazłem, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. To będzie naprawdę dobry interes. Postscriptum. Jest też i zła wiadomość. Przez okrutne zrządzenie losu świat sobie znowu ze mnie zakpił. Siadłem nieuważnie w miejscu, gdzie swój różowy zad trzymała wcześniej ta przypalona landryna A. Spodzień, splamiony brokatem, nie nadaje się już do użytku.
No i ona mówi, że trend jest się nie opalać, nie? Taka, wiesz, szlachecka skóra czy coś takiego. No a wczoraj wyczytałam w Kosmo, że to jednak jest opalenizna trend tego sezonu. No i wyszłam się trochę posmażyć, nie? A tu coś słońce tak coś słabizna. No. <laughs> No i wiesz, lato to nowy kolor, nie? Zrobiłam sobie, no nikt nie zauważył, nikt. Co? Blondynką jesteś znowu? <laughs> Boże, przecież byłaś już, wiesz, trzy sezony temu też, nie? No. No chodzę, chodzę już od tygodnia, nie? Jezu, mam takie zakwasy, że normalnie nie mogę siedzieć. Co? <laughs> Coś ty. Nie, to takich to ja nie robię, co ty, nie wiem, tak z piętnaście przed spaniem, no myślę, że to siądzie, nie? Co? Nie, mi się w pracy jest. Matyldę wyprowadziłam na spacer. Co? No to moją, wiesz, przepsiłę, nie? Co, gdzie? Nie, ona się nie opala. Nie wiem, biega gdzieś. Tam, nie wiem, wiosny szuka.
Co? No wyszło, wyszło, wiem, no. No tylko ja w cieniu teraz siedzę, nie? Co? No bo konsultowałam się z moim, wiesz, tym tam prywatno. No i powiedział, że najlepiej to się opalać w cieniu, nie? No to się opalam w cieniu. Tylko słabo, słabo. Co? Krem? A po co mi krem? No i zaszło znowu, no. No a w sumie już tak namachał, nie trzaskałam. <laughs> Co? Na solarium znowu byłaś, to szalałaś? No miałaś nie chodzić już, bo przecież ci się te te takie porobiły, no. Wiesz co, ja zadzwonię do ciebie zaraz, dobra? No, dobra, hejo. E, co jest?
Spotkałam Słowika. Taki miał, taki był piękny, taki miał piękny głos. I tak sobie śpiewał. Ja podchodzę do niego. Mówię mu, masz piękny głos. A on nic. No ale dobra. Mówię, słuchaj, znajdę ci miejsce, będziesz występował dla większej publiczności. On popatrzył na mnie. No to myślę, ciągnę temat, nie? I mówię mu, słuchaj, podpiszemy kontrakt, będziesz miał występy, będziesz miał tłumy publiczności, ludzie cię będą uwielbiać. A on? On odleciał.
Nie martw się, a to dziad w ogóle. Słownik nie autobus, będzie następny.
No w sumie.
No hej, to znowu ja.